Wellington leciał i widział ten i rzucał bomby głębinowe. A później oni przeszli na nocne pływanie, a ci już wprowadzili radary na fale centymetrowe, które można było zabrać na samolot. I Niemcy spokojnie sobie wypływali, a taki Wellington leciał, miał z przodu reflektory i w pewnym momencie po radarze, on, oni nawet słyszeli, prawda, na pomoście stali i widzieli, słyszą samolot, oni go nie widzą, on też ich nie widzi, prawda? I wtedy nagle, jak on był jakiś na odległość z radaru, włączali reflektory, ich oślepiali, z karabinów maszynowych sieli, po nimi bam, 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 bomby i łódka tonęła, nie zdążyli sygnału radiowego nawet przekazać, że coś się stało. I zaczęły ginąć. I później oni się zorientowali, że one coś nadają, ale ci wprowadzili jeszcze krótsze fale radiowe i znowu było tak, że i to potem były takie fale liczby zatopionych okrętów.